Siemanko widzowie, z tej strony Bartek. W dzisiejszym specjalnym takim mini odcinku będę oceniał memy o sobie z Discorda na serwerze Crazy Murder. Link do tego serwera dam w opisie. No i po prostu tutaj będę oceniał memy osób, które osoby tutaj z serwera zrobiły. Więc zostawcie lajka i suba, bo do końca roku chcę bić dwieście pięćdziesiąt subów. Jeśli to się uda, to, to kolejny cel to będzie pięćset subów. No a dobra, bez przedłużania, lecimy. I pierwszy mem jest od D X M-a. Ciekawe jaki to będzie. Nie, dobra. Nie, dobra, to jest, to jest przesada już, nie, dobra, nie. Ja się boję, jakie będą kolejne memy. Dobra, kolejny jest od Elevena.
Motherfucker, I hate this motherfucker.
No, Sam, Sam, that's not how I do it. Let me show you how we take care of the creature.
I hate him!
Let me show you how we take care of the creature. Go, Rhea!
Nie no,
Motherfucker, I hate this motherfucker.
No, Sam, Sam, that's not how I do it. Let me show you how we take care of the creature.
co to ma?
I hate him!
Let me show you how we take care of the creature.
Dlaczego? Dlaczego?
Go, Rhea!
Dobra. Kolejny mem od Noxipan. A, że tutaj niby D X M mnie bije na odcinku. No, bardziej to bym dał na odwrót, ale w sumie to śmieszne. Ten mem zawsze mnie rozwala. No może być, no może być. E, tutaj jakoś nic nie ma, dobra, spoko. Noxipan, urodziny Bartka. Okej, let's go. To prawda. Był live i... I no nie ma już. No, był się zmył ten live. Nikogo na nim też nie było. A ostatnie osoby wpadły na pięć minut na koniec live'a akurat. Więc... No. Okej, bye bye. Tak mógłbym to nazwać. Dobra, kolejny też od Noxipen. Widzowie, Bartgames kropka p l, który gasi chyba dom. Mm, trochę nie rozumiem, o co tutaj chodzi. Nie wiem, jeśli ktoś wie, o co tutaj chodzi, niech napisze w komentarzu. Noxy, jeśli będziesz tutaj, to powiedz, o co tutaj chodzi, bo ja trochę nie, nie kumam. Nie kumam. No ale... No okej, lecimy. Najlepsze serie na kanale Bartgames kropka p l według widzów. Roblox, beznadzieja. Pierwszy odcinek, nie było głosu.
No, Fortnite? No, trochę lepiej, ale też nie ma jakiegoś szału. F NAF, S B. Fajnie. Słuchajcie, jak Bartek się drze. No, fajnie. Aso Playroom. Ostatni odcinek jest no, u mnie najpopularniejszy na kanale. Brawl Stars. No, najwięcej z Brawl Starsa nagrywam też tutaj filmy z Amberką też. Za niedługo będzie powrót wbijania tier maxów, bo mam sporo postaci. Minecraft Przygoda. <laughs> Tak, Minecraft Przygoda, to kiedyś do niej wrócimy, ale to jeszcze nie teraz. To jeszcze nie teraz. Dobra, kolejny mem jest od Hexa i co tutaj będzie? O Jezu, już się boję. Ogólnie, jeśli będzie trochę za głośno, to przepraszam, ale to ściście sobie trochę sobie później ten odcinek w tych miejscach, gdzie będą te memy. Ale <laughs> ja bym to nazwał, że te, ci żołnierze to są widzowie widzący mój kanał. Totalnie mają w głowie, co on nagrywa, co to jest za youtuber? Nie no, odsubskrybujemy go, odsubskrybujemy. Nie wiem, czy o to chodzi, ale to może być też. Niektóre memy nie rozumiem, bo taki ze mnie fajfus, że nie rozumiem nawet prostych memów. Kolejny jest od Kradziej Kacper. No okej, już się boję, co tutaj będzie. Uj, mam nadzieję, że nie będę miał praw autorskich za te dźwięki. Ale trudno. Będą, to będą. <laughs> Idę X nad moim grobem. Ej, to mnie trochę rozbawiło. Na przykład D X M, gdy zabiję mnie pięćdziesiąty raz na, na Minecraft One Block. <laughs> Dokładnie to by tak opisało to. Dobra, Noxy Pen, kolejny mem. Noxy chyba ma najwięcej tutaj memów. I co to może być? Patrzmy.
U, nie bój się, nie lękaj się, jestem przyjacielem, nie skrzywdzę cię, chodź tutaj, podejdź do mnie, usiądź obok mnie, spójrz mi w oczy, widzisz mnie, też cię widzę. Patrzmy na siebie, dopóki nasze oczy się nie zmęczą. Nie chcesz? Dlaczego? Coś nie tak.
I dobra. I to mnie totalnie rozbawiło. Je- Jeśli niektóre memy będą słabe, będę się z tego śmiał. Sorry, ja mam beznadziejny humor. Ale to mi poprawiło właśnie humor. Taki mem mnie, mi poprawił. A to jest dopiero chyba połowa. Dobra. Kolejny jest od D X M. O Jezu, co tutaj będzie?
Dlaczego no? Dlaczego no? Nie no, jeśli wszystkie takie <laughs> memy będą, może będą jakieś, które mnie nie będą wyzywać, ale wszystkie tak mnie wyzywają, no dobra. Kolejny od Scotta tutaj, okej. Widzowie, chcę jakaś przygoda. Bartek kropka p l, ale to jest połączone z Minecraft One Block, nie bicie. To jest stuprocentowa prawda. Minecraft przygoda, Minecraft One Block to jest jedna fabuła, w jednym świecie to się dzieje. Ale ogólnie to na pewno też za niedługo pojawi się z tego bardziej live, bo odcinki z tego nie padają, więc już chcemy to szybko skończyć, więc na live będziemy robić Minecraft One Blocka. Postaram się być z D X M regularnie w, y, u mnie robieniu tych live'ów, żeby szybko skończyć i żeby szybko przejść na Minecraft przygoda, ale mem na pewno fajny. Kolejny z Kradzie Kacper. Czarny ekran to źle zwiastuje. Nie, to chyba to były jakieś wybory. Serio, ja jak mówiłem, jestem fajfusem, który nie rozumie najpierw prostych memów. Tutaj też jest oczywiście po angielsku, ja, a u mnie angielski to widać. Widzi, sami widzicie na odcinkach, na live'ach, jak u mnie idzie ten angielski. No ale śmieszna ta muzyka. Dobra, że chyba najmniej głosów mam. Dobra. Kolejny tekstem, oj, Minecraft Movie. No ja Minecraft Movie niestety nie wiedziałem, będę chciał kiedyś tam sobie obejrzeć, pewnie za darmo. W dwa tysiące trzydziestym roku może wyjdzie. Ale dobra, co tutaj wyjdzie?
What are you making? Come closer. It's all right. Come on, I'm not gonna bite you.
A i tam ogólnie pewnie mnie zabija, bo to było na, na trailerze po prostu, że ten czar, czarownik zabija go. A dlaczego? To każdy mnie wzywa. Mam nadzieję, że to jest dobrze mnie słychać. Jeśli dźwięk się zepsuł, to to fajnie. Jak zawsze. Lecą tak faka. Widzowie, olej One Block i zacznij nagrywać Minecraft Przygoda.
No.
<laughs> Proste. Nie no, od, odczepcie się od Minecraft One Blocka. Ja się staram, żeby ta seria była ciekawa, no. Ale kolejny mem, który mnie rozbawił. Nie no, ciekawe, czy jeszcze coś się powie z Minecraft One Blocka i Minecraft Przygody. Dobra, tutaj od Noxypena kolejny, Jezu, ile on tego wrzucił.
Hello? Yes?
Wow, gdzie... Ta, ta osoba, nazwijmy widzowie, kolejny raz. Nie, to, to będzie D X M. Ja pukam do niego. Czy nagramy odcinek z Minecraft One Blocka kolejny raz? I to jest jego reakcja. Dosłownie. Tutaj dopisałbym D X M i tutaj, czy chcesz nagrać Minecraft One Block kolejny raz?
Hello? Yes?
I to jest jego reakcja D X M na to. Oj, no, obstawiam, że będę miał prawa autorskie, ale postaram się jakoś to naprawić. Koniec od Hexal. Ej, chwilę, to jest jakieś krzywe. Gdy widzowie dowiedzą, gdzie mieszka Bartek Spell. Widzowie... Co to było? Jezu, to... Podejrzewam, że ta osoba palucha. Nie no, śmieszne. O Jezu, dlaczego ja mam taki zepsuty humor? Nie wiedziałem, że, mus- że ja mam aż tak zepsuty humor. O Jezu, ja muszę chwilę odetchnąć. O. Kolejny od D X M-a, Mart Drones.
I dreaming or did you do something not useless for once?
A że... Że tutaj D X M z Bart, że D X M podchodzi do mistera i że niby ja mam taki humor, tak? No teraz na tym odcinku widzicie, jak ja ten humor mam zepsuty totalnie. O Jezu. Dobra. Tutaj emotka od D X M to musi coś być wielkiego. Ja, ja ogólnie oglądałem Kota w butach, tego Ostatnie życzenie. Fajny film, polecam, ale tą serię też kojarzę. I co tutaj się stanie? Co tam będzie? YouTube zabiera wyświetlenia i suby.
O Jezu, to było piękne. Totalnie. Ten YouTube teraz tu, na ten odcinek z memów przyjdzie, zobaczy te prawa autorskie, nawet usunie film i kanał mi usunie. O Jezu. O Jezu, aż się popłakałem. Nie no, też emotkę dam, nad lajka tutaj dam. O Jezus, ale to było piękne. O, znam to tło. Clash Royale, co tutaj będzie? Legendarna skrzynia. Bart Games. Legend... Wow, i nie wiem, czy... <laughs> Chyba mogę to uznać jako komplement, ale... <laughs> Legendarna karta Bart Games. Damage jeden. Cooldown wtedy, kiedy będzie mu się chciało uderzyć. Szybkość, kiedy wstanie z łóżka. Jest teraz ja sam się obrażam. Jezus, ja się do tego przywykłem totalnie. Dobra, kolejny mem od Kradziej Kacpra. Nie wiem ileż tych memów. No tutaj już mało zostało, dobra. Co tutaj będzie? Noxy.
No, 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 not, not, not you, Seamus.
A.
Ah, poo.
No tak jest. No. Taki najsłabszy, na, najsłabsze ogniwo. Tylko mam pytanie, dlaczego tutaj kradziej jest czarny.
No, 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 not, not, not you, Seamus.
Dobra, nie, dobra, przejdźmy do kolejnego mema.
Ah, poo.
Kolejny czarny mem, znaczy czarne tło, jest <laughs> czarny mem. Dobra. O Jezu, ja dzisiaj wybuchnę śmiechem z te, y, ty, przez ten odcinek. Proste, szybkie, <laughs> śmieszne. O Jezu. Cudo powiem wam, cudo. Kolejny to jest od Emoga. Za uszy, ale nie wiedziałem, że to będzie aż takie głośne. Czy wy też macie tak, że jak oglądacie już moje intro, to F B I wam wchodzi do domu? <laughs> O Jezu. Czemu każdy mnie tutaj wzywa, no? Widzowie widzący, że Minecraft Przygoda to Minecraft One Block i muszą go odsub odsubować.
Ogólnie to jest fake mem. To jest nieprawda. To nie jest wasza mina. To jest mina pod Williamem Aftonem, że niby yy, <clears throat> w przebraniu o płaczecie, że musicie mnie odsubować, ale już poza kostiumem to się śmiejecie, chichoczecie. O tak, w końcu możemy go odsubować. W końcu coś zrobił takiego złego, taką złą rzecz, że musimy go odsubować. W końcu. To jest wasze prawdziwe ogniwo. Ten mem jest śmieszny, ale no niestety fake. O Jezu, już się boję, co to jest. I to jest ogólnie ostatni mem. Serio. Dlaczego, no? Dlaczego? No i dobra. To są wszystkie memy. Ogólnie gdybym miał uznać taki trzy najlepsze, to takie trzecie miejsce. No od Ekwaka tutaj też muszę dać łapkę w górę. No to też, że nie, nie oleję Magma Bloka, to jest jedna fabuła. Nie możemy nagle być na dole. No, a top dwa to chwila u góry. No i to na pewno tutaj od Scotta. No ale to oczywiście pierwsze miejsce. Emok. Emok tutaj wygrał. Cudowne. Cudowny mem. Powinien być jeszcze <clears throat> tutaj taki mem, że Bart Games y, ustalający pięć godzin do nagrywki, nagrywając go, montując, a przy montażu okazało się, że go nie, nie było słychać. I tak będzie przy tym odcinku. szesnaście minut. Nieźle. Dzięki widzowie, że tutaj byliście. Zapraszam na serwer Crazy Murder. O, w opisie będzie. I widzimy się na kolejnym odcinku live'ie. Trzymajcie się i cześć.